Z tym ekipą, kurwa, z tą gałą do tego, Wala i...
A to chcecie iść na przetrzymanie, tak?
Tam idziemy.
Przecież tak samo się zbiera
U nich to działało.
Jak pies do jeża.
Aż mu z wrażenia wypadł magazynek.
Spoko, ja wbiegnę, zacznę krzyczeć i nikt nie będzie wiedział, co się dzieje.
Aha, kamerkę sobie jeszcze kupić możesz.
Pamiętajcie, że jak ja krzyczę, to wy strzelacie.
Widziałeś gościa?
No kamerkę musisz sobie kupić.
Jak ja bym w ciebie strzelił, to byś miał dziurę w polarze.
A jakby nie słyszał ała, ała? Co?
Przydałoby się.
Taka chujowa jak moja to już za dwie stówki chodzą.
No za 4 kupisz nówkę, nie? Swoją.
Nie, ja swoją kupowałem za 3 stówki.
Nówkę.
Nówkę.
A to nawet drożej.
I to rok temu, 2 lata temu? No, 2 lata temu, 2 lata temu.
500, 500 i 600.
Ale by lepiej tą 500, bo ona ma większą rozdzielczość i ma też więcej FPS-ów, nie?
60 ma.
I takich faktycznie, a wiesz, trzeba mieć dużo FPS-ów, no kurde.
Więcej FPS-ów ma. Tam stałeś to kurwa widziałeś, jak tam stał.
A my i tak nieśmiertelni jesteśmy.
A ty kręcisz teraz?
No. A, no tak. Czekaj, no.
Jest.
Ej, to jak jesteśmy nieśmiertelni, to nie musimy się przyznawać, tak?
Jak jesteś nieśmiertelny, to jest bez znaczenia, czy się przyznasz.
Aha. No to spoko. Kurde, myślałem, że Helgrinda nie będzie, to mówię, a pójdę w amerykańskim szpeju, sprawdzę Minimsa.
Ale my byliśmy, no.
No tak, no ale to wiesz, niepełny skład do nas chodzi, a teraz chuj.
No teraz było gitara, no.
No. To w ogóle muszę pochytać jakiś plecak, bo...
To tak pasuje, nie?
No. Ale, no.
Plecak? Czemu tak?
No bo mam Ilbę, do Smiersza nie pasuje mi ani Ilba, mam Camelbacka czarnego, to jeszcze ujdzie. No ale właśnie, nie?
Czarny trochę nie.
Ale ten pasuje.
Ten? Ten Woodland? No w sumie to jest...
No pewnie, przecież oni mają w lesie.
No tak.
Oni mają w lesie albo oliwkowe, albo czarne.
Wiesz, co jest najbardziej chujowe w tych ruskich szpejach? Że ja na przykład o wiele łatwiej jest kupić oryginał, który został skopiowany przez Rusów, niż kurwa ten ruski szpej. Na przykład tą kamizelkę Garsinga ciężko, nie? A ta Tasmanian Tigera oryginał, czyli z którego było kopiowane, bez problemu. Tak samo większość ładownic, te open topy, tako, zrzuty i tak dalej, nie? Przecież na przykład ten zrzut, co ty kupowałeś, ten duży, a ja mały, to jest z Maxpeditiona Rolipoli, nie?
No.
Chamska kopia.
Ja go przyczepiłem do pasa, wiesz tego, do Jegiera.
A.
Bo, ale powiem ci, że ten mi się wydaje lepszy, taki pewniejszy.
No. W przyszłym miesiącu zamawiam Sorbo i robię SWD. Bo drewna już trochę uwaliłem i będzie.
Znaczy, Bocian, ty byś nie chciał, bo ja będę brał całe te płachty Sorbo sprowadzał.
Nie, płachty nie. Znaczy ewentualnie, nie wiem, tak na kilka krążków mógłbym sobie od ciebie kupić, jeżeli ci zostanie, nie?
Bo wiesz, sytuacja jest taka, że tam ile byś nie zamówił, to przesyłka jest zawsze chyba 5 dolców czy 5 euro.
To samo. Okay. A jaką grubość kupujesz w końcu?
No to co pisałeś?
To jest spoko, bo jak 1/8 naklejałem, to zazwyczaj na tą gumę normalną, nie?
A?
A wiesz, a 3/16 no to automatycznie ci koryguje to AOS.
Aha.
No i też troszkę więcej zgarnia, nie?
No to jest spoko.
Tylko 70D, nie? Nie kupuj większego, bo to jest lipa potem.
No nie, nie, bo to
To wziąłeś na pełną.
potem jak on się będzie gniatał, to może zatykać się, nie?
Znaczy on się i tak trochę przytyka, nie? Musisz dziurę większą wyciąć.
Dziękuję.
Na ten, na, wiesz, na dyszę.
Mm.
Budynek też gra. Chciałem wam powiedzieć, że ten budynek też gra, nie? Po prostu można wejść do niego.
Tam ktoś jest?
Kurwa, nie. Nie, ale...
Witamy kogoś.
Tak, też można wejść w dół.
Kto ma ósemkę?
Można, można.
Wasza. Instok.
No i co, i widzicie, jakbyśmy poszli
Aha, tam.
Tam trzeba się wjebać.
tamtą stroną, to przynajmniej byśmy gdzieś pochodzili.
Ja tylko szedłem za tobą.
A to ktoś tam został? No coś?
Tak.
No to co ty
Czemu on coś dostał?
A gdzie jest Shadow?
Zaporowe na
Shadow, zgłoś się.
Praworęczny, jak to praworęczna?
Biegniemy?
Ale to krzyknij im, że auto nie ma, nie?
Gdzie ty kurwa jesteś?
Nie, ale w budynku na zewnątrz mogą.
Nie, można.
Nie!
Tak?
Myśmy też kurwa nie mogli.
Nie?
No nie.
No i tak nie strzelaliśmy w budynku, bo nas odjebał gościu, kurwa, który biegał.
A no faktycznie, teraz cię widzę.
Dobra, kurwa, obstawcie te okna i to budynek tak?
Inaczej. Wróćmy tu i podejdziemy do tej ściany od schodów.
A, dobra.
No.
Tam są takie schody takie normalne. Ja po tych schodach biegłem.
No.
Ale my chcemy, no bo to nie ma sensu. Ale tam zginiesz, on tam nic nie ustrzeli.
Podejdziemy tak, podejdziemy tak.
Ale tak jest więcej okien, kurwa, przecież.
To jest bez sensu.
A tu przytrzymasz jedną ściankę, dwa okna.
Cześć, bo bocian podsadza kogoś.
Oni poszli z drugiej strony z jakiegoś typa podsadzać.
No ale tu nie przejdziemy, a z drugiej, a z boku już w ogóle jest.
O to jest bez sensu, kurwa.
Ja myślę, zupełnie od tyłu można iść, ale to jest, wiesz, obchodzenie.
To co tak będziecie pykać? Trzeba do środka wbić.
A tutaj można zrobić osłonę na dwa i dwa
Tam pójdziemy po tych schodach, ja sobie
No.
okna.
wszedłem i biegłem do środka na sprincie.
I wtedy wszyscy są pod budynkiem.
Aha, a czyli na drugą klatkę chcesz.
Tak, i biegłem po schodach elegancko.
Bo tu są dwa okna, a nie 30, nie?
Ja myślałem, żeby tutaj podejść, jak są te płyty.
Oni powiedzieli, wychodzili z drugiej klatki.
No to ktoś musi ten.
No to dobra, to my idziemy tam. Shadow! Shadow! Shadow, my będziemy szli na drugą klatkę, także bawcie się tam.
No ale auto nie można ponoć.
No to w końcu teraz tak!
A i żyjesz, tak?
Aha. Ty żyjesz, nie?
Żyje.
No to idziemy, pierdolimy to.
A wy wiecie, że nasi są pod budynkiem z tej strony, nie?
No to chcemy iść tamtędy, bo to jest bez sensu tutaj wejść.
A ty wiesz, że nasi są już kurwa pod budynkiem.
A jak ciebie?
No tam chcemy.
No to od kogo dostaliście?
Od gościa kurwa z okna, który zginął po tym, jak mnie zabił.
No ale oni tutaj kurwa.
Jakbyście nie stali za budynkiem i pierdolili o głupotach, to byście kurwa widzieli. Prosiłem każdego z was po kolei, żeby mi dać osłonę, żebym tam przebiegł.
Cały czas jest gościu w oknie tam.
No na pierwszym piętrze.
Tak.
Potem na drugim dostał. I ten na pierwszym też za niedługo dostanie, a nasi są już kurwa pod budynkiem. Ale nie kurwa, idźmy do bez sensu dookoła, a z tamtej strony masz podejście jeszcze gorsze, bo nie masz żadnej osłony.
No stary no. Tylko tam oni tego w ogóle nie bronią.
Robię, wiesz?
I masz dwa wejścia ewentualne do budynku.
Tylko że tam wystarczy jeden koleś w oknie.
Jesteś w stanie podejść od tego małego budynku i potem są upierdolone pełno jest takich podkładów pod szyny.
No i oni ci widzą kurwa od połowy drogi, jak idziesz. Przecież myśmy stali tak samo, widziałeś jak stamtąd widać wszystko, jak na patelni.
No niby tak.
A tu mówisz kurwa nasi są pod budynkiem. Więc nie wiem na chuj chcecie iść tamtędy.
No szybko to upierdolić tam. Bo tutaj nawet jak wejdziesz, to masz jedną klatkę schodową i to taką max chujową.
No a tam mają strzał na nas kurwa z okien. To wolę walczyć na klatce schodowej, niż żeby do mnie jebali z okien. Zobaczysz, podejdziemy pod naszych i widzimy. Bo musieliby kurwa mieć oczy w dupie, żeby nie widzieć, że ich podejdziemy teraz.
Nie jest to wykluczone. Mnie tylko zastanawia, na chuj tam ktoś podjechał autem.
Może żeby się jebać, bo im miejscowe zajęli w sumie, nie?
A co? A to jest zorganizowane spotkanie.
Kurwa dalej, zejdźmy zza budyneczku tamtego, przyczajmy zza budyneczku, co jest na piętrze.
No właśnie o tym chodziło. Już teraz napierdalają teoretycznie, nie?
A to cebulaki. Kurwa, kurwa, kurwa idą.
Kurwa, strzelałem w niego i nie dostał!
Walą do nas.
W budynku nie można strzelać z okien na full auto!
Można. Znaczy tam coś był wyjątek a propos Minimsa, ale...
A kurwa, trzy osoby mają minimi, kurwa.
No.
Jeden typ miał minimkę, kurwa.
Jeden typu, no.
Znaczy tam dwóch może. Ale chyba jeden. Ja cztery nie będę przyznać. No i to napisałem takiego smaczem w ale...
No ale to dobra, to jak oni strzelają z okien auto, to pierdolimy i też strzelamy.
Wiesz co, ja też mogę wejść i napierdać do środka, kurwa, zawsze.
No.
A ja będzie bolało.
Pali.
Prawy górny róg tam są.
Prawy górny róg, a to mogli przyjść z drugiej strony.
Prawy górny róg jeden jest. O, i dolatuje nawet tu.
No tak, no i teraz kurwa ustrzelisz.
Nie.
No wiem, idź tam to.
Kurwa, z budynku nie można strzelać na auto!
Chuja.
No to nie dojebali, kurwa.
No ale nic z tym nie zrobimy, nie? Tędy też nie podejdziemy. Jest jeden typu prawy górny róg i jeden tutaj przy schodach na pierwszym piętrze. Trzeba podejść najkrótszym rogiem. Tymi schodami. Dobra, jebać to, wracamy.
Co?
Jebać to, wracamy. Podejdziemy tym krótkim rogiem.
Jak to?
Chuja. Jest gościu prawy górny róg i jest później na
No wiem. A potem są na klatce.
pierwszym piętrze na klatce, no.
I chuja zrobisz stąd, nie?
Mam ci przekazać, że następnym razem Shadow cię nie słucha.
Co?
Następnym razem Emil cię nie słucha. Patrz, oni niech przytrzymają go tu. My podejdziemy do tych schodów wzdłuż tego wału i na tych schodach się zjedziemy.
No, no. A oni nie powstrzymają, bo oni nie mają strzału na oknie.
I tam, a tam po prawej stronie tam są te bele, nie?
No.
Można to wykorzystać.
Oni nie mają strzału w oknie. Ale powiem ci, jak zostanę tam powiedzieć do idioty, kurwa.
Kurwa, plecy. No w plecy jakoś coś mi się odbiło.